Hej, z tej strony Ana. Dziś chciałam się podzielić z Wami informacją, jak zdobyć taki kolor włosów. Niektórzy używają na przykład krepy, jeżeli nie mogą używać farby chemicznej typu Palette, Joanna. Ale ja ostatnio znalazłam fajniejszy sposób. Jest to taka pianka. Teraz już praktycznie wszędzie można ją dostać, w każdej, jak to się nazywa? No w każdym sklepie typu Rossmann, dobra, nie pamiętam nazwy sklepu, kit z tym. Także kupujecie taką piankę, ale musicie pamiętać, że trzeba to robić na włosach rozjaśnianych i że kolor tej pianki musi być ciemniejszy na pudełku niż ten, który chcecie uzyskać na włosach. Na przykład na pudełku był bardzo ciemny, bardzo ciemna czerwień. Ja mam, tak jak widzicie, jaskrawą czerwień na głowie, a jeżeli jeszcze kilka razy umyję włosy, to zrobię się z tego różowy, który właśnie chciałam otrzymać. Więc zawsze musicie pamiętać, żeby wziąć ten kolor ciemniejszy. Jeżeli ja bym kupiła od razu różową piankę, to wtedy na moich włosach wyszedłby pudrowy róż, a ja chciałam mieć ciemny. Także to będzie dziś na tyle. Pozdrawiam, pa!